Cześć kochani, witajcie w moim pierwszym vlogu. W pierwszy dzień, dzisiaj mamy poniedziałek. Ja właśnie wróciłam z pracy i teraz zabieram się za trening. Zrobię sobie taki krótki trening siłowy, bo <laughs> od wczoraj postanowiłam, że jednak zajmę się treningami siłowymi, a takie wydolnościowe będę robić, ale sporadycznie, bo tak to zawsze robiłam najczęściej właśnie takie wydolnościowe, wiecie, z Ewką Chodakowską, czy tam z innymi trenerkami na YouTubie. A teraz sobie pomyślałam, że no nie, że jednak zrobię sobie właśnie treningi siłowe, może to dla odmiany będzie to dla organizmu coś innego, dostanę takiego kopa, ja dostanę takiego kopa i zainspiruję się też. Zobaczmy. Także jest już późno, ale nigdy nie jest za późno, jeżeli coś się chce zrobić, nie? No, także widzimy się za niebawem. Będę robiła trening z Anną Lewandowską. Wczoraj robiłam jakby całe ciało, dzisiaj planuję zrobić sobie trening rąk. Czas na trening. No i kochani, zrobiłam trening. Co prawda nie zrobiłam całego, bo stwierdziłam na początku nie ma co szaleć, bo później nie poczuję rąk w ogóle, zwłaszcza że no naprawdę nie robiłam dawno takich treningów siłowych. Dlatego zrobiłam sobie po prostu trening taki 20-minutowy, można tak powiedzieć, no i plus jeszcze rozgrzewka. I było fajnie, bo pierwszy raz używałam takich hentli, także było ciekawie. Lubię próbować nowe rzeczy, więc to mnie tak bardziej jeszcze motywuje. I idę się resztę kąpać, odświeżyć, zrelaksować. No i wrócę jeszcze do Was może później, a jak nie, no to się widzimy już jutro. Pa, pa.
Dzień dobry, kochani. Ja piję sobie kawusię. Kawka z rana jak śmietana, nie? Będę czytać książkę i relaksować się. Książkę czytam teraz, jak przeprogramować swój mózg. Więc taki mój poranek. Książeczka, kawusia. I to jest mój idealny poranek. W łóżeczku oczywiście. Dzień dobry, kochani, witam w nowym dniu. Mamy dzisiaj wtorek. Ja jeszcze nie przygotowana, umyłam głowę i nie będę się teraz malować, gdyż wybieram się dzisiaj na sesję zdjęciową kobiecą. W sumie będzie to mój pierwszy raz, kiedy robię taką sesję, więc stwierdziłam, że chcę wyjść ze swojej strefy komfortu, chcę coś zrobić nowego. Zawsze chciałam zrobić sobie taką sesję zdjęciową i ciągle, wiecie, czekałam, a może jak schudnę, a nie ma co czekać. Po prostu zapisałam się i idę na tą sesję zdjęciową. Jak schudnę, no to wtedy pójdę na drugą, po prostu będzie druga okazja i tyle, nie? A nie, że ja będę ciągle przekładała, dlatego że no nie wyglądam jakoś tak, jakbym chciała. Tak trzeba po prostu wierzyć w siebie, trzeba w jakiś sposób też no, kochać siebie, pomimo wyglądu, tak? Jak nam coś nie pasuje, to wiadomo, że możemy to zmienić, ale jeżeli się tak od razu nie da zmienić, to po prostu nie ma co rezygnować z naszych marzeń, naszych celów i tak dalej. Dlatego postanowiłam, że idę dzisiaj. Moja przyjaciółka będzie mnie malowała. Później Wam pokażę efekty. No i jak będą zdjęcia, no to pewnie Wam w jakiś sposób pokażę, jak wyszłam. I także się z jednej strony nie mogę doczekać, z drugiej trochę tak się denerwuję, bo wiecie, tutaj trzeba pozować, to ja lubię robić zdjęcia, ale lubię robić sama sobie zdjęcia albo komuś robić zdjęcie, a tak, żeby ktoś mi robił taką sesję, to może być troszkę ciężko. No ale zobaczymy, zobaczymy, wszystko się okaże. Idę robić śniadanie, bo jestem już głodna i widzimy się niebawem.
Śniadanko na polu najlepsze. Przy takiej pogodzie, no cudownie, można sobie siąść, zrelaksować się i zjeść śniadanie. No prawie jak na wakacjach. Cześć kochani, ja właśnie po makijażu. Tak wyglądam, jak się Wam podobam. <laughs> Moja przyjaciółka właśnie mnie wymalowała, także myślę, że piękny makijaż zrobiłam. Także no, jadę i widzimy się niebawem. No dobra, ja już po sesji, więc powiem Wam, że fajnie, było przyjemnie. Stresowałam się, ale by nie było czym, pani bardzo miłe. No i stroje tam miałam do wyboru, więc zobaczymy. No, na ten moment muszę czekać 30 dni mniej więcej, żeby to obrobili, ale wyślą mi już dzisiaj, także zobaczę, jak to wygląda mniej więcej, a resztę będę wybierała, które najbardziej mi się będzie podobało. Także super, cieszę się bardzo. Wszystko się udało, także resztę jadę. No, ja już wróciłam. Wróciłam, robię kawusie, idę na pole, korzystam, póki jeszcze jest w miarę pogoda. Kawa zrobiona i relaks teraz. Później coś pasuje porobić, ale na ten moment kawa. Sezon na truskawki rozpoczęty. Oczywiście już truskawki mam zamrożone, ale tak sobie teraz zjeść kupiłam.
Idę na krótki spacer mojej bratanicy córeczką. Korzystam, póki jest pogoda. A jest ładnie.
I dostałam już zdjęcia do wyboru, więc mam zamiar teraz przeglądnąć te zdjęcia i wybrać sobie, które będę chciała wywołać.
Powiem Wam, że dużo tych zdjęć i nie wiem, co wybrać. Mam dużo tych zdjęć naprawdę. Na ten moment na razie sobie wybieram, które mi się z tych wszystkich najbardziej podobają. Później je znowu będę jakby segregować i do minimum. Kochani, no ja już będę dzisiaj kończyła tego vloga. Tylko tak, mam jedną zagwozdkę, no bo tak, zrobiłam sobie dzisiaj ten makijaż piękny na tą sesję zdjęciową. No i co ja mam zrobić, no? No muszę zmyć go, a szkoda mi. Naprawdę szkoda go. <laughs> Bo w sumie nigdzie go tak naprawdę nie użyłam oprócz tej sesji. Nigdzie nie byłam, a może mogłam gdzieś wyjść, żeby się, nie wiem, pokazać jeszcze. No widzicie, no i nie poszłam nigdzie i ciągle w domu później siedziałam. No szkoda. No ale ja wiem, no wiem, że muszę to zmyć, bo jest niezdrowe dla skóry. Ja w ogóle też się nie czuję tak wtedy dobrze, jak się kładę z makijażem, także no nie, no zmyję, no ale tak się chciałam, tak wiecie, zapytać, co wy o tym sądzicie. Także zmywam makijaż i resztę zabieram się do czytania, do relaksu. W ogóle, kochani, tak by the way, no to nie zrobiłam kroków moich, nie chwaliłam się, ale robię już od prawie półtora miesiąca kroki. Najpierw sobie ustaliłam minimum 6000, teraz mam ustalone 6,5 tysiąca kroków, więc moja passa już trwa 40 chyba 7 dni, czy dzisiaj będzie 48, no mam w planach czytać książkę i chodzić. Wiecie, taką passę <laughs> nigdy nie miałam, więc nie chcę tego zepsuć. I biorę się za czytanie książki i będę chodzić. Także jeszcze zostało mi ponad 1000 kroków. Myślę, że szybko dobiję, a co? Książka w ruch i chodzę. Dzisiaj bez treningu. Jutro będzie trening, bo idę na siłownię. Ostatnio byłam chyba 3 lata temu lub 4 na siłowni. Także no, znowu kolejny krok do bycia lepszą wersją siebie. No, udało mi się zrealizować 6,5 tysiąca kroków. Mogę iść już leżeć i spać. Także dobranoc, jeszcze idę zmyć ten makijaż.